Google właśnie wypuściło Gemini trzy Pro, czyli model, który według nich otwiera nową erę inteligencji. A razem z nim też pojawił się Nano Banana trzy Pro, czyli najnowszy i najlepszy model do generowania obrazów cztery K z poprawionymi literami i bez znaku wodnego. Dziś pokażę Wam konkretne użycia tych modeli w N osiem N, jak je połączyć z workflowami i jak można dzięki nim w kilka minut uzyskać profesjonalne obrazy lub analizy zdjęć, które normalnie zajęłyby godziny pracy specjaliście. Patrz, biorę takiego prompta i wklejam go do formularza razem z moim zdjęciem i po kilkudziesięciu sekundach dostajemy wynik, który wygląda tak. Patrzcie, z tak krótkiego prompta dostajemy prawie bezbłędny wynik. Ok, więc przechodząc do N osiem N, dzisiaj Wam pokażę, jak zamienić tekst na obraz dzięki Nano Banana Pro, następnie jak zamienić obraz na obraz, czyli tak naprawdę dajesz prompta i też swój obraz, tak jak to zrobiłem przed chwilą, oraz jak zamienić też wiele obrazów na jeden obraz, na przykład można połączyć wiele e, różnych rzeczy. I później Wam jeszcze pokażę dwa szybkie przykłady z Gemini trzy Pro, e, ale zaczynając od Nano Banana, to żeby to działało przez A P I, będziemy korzystali ze strony Kai A I. Tutaj musisz założyć konto i wejść sobie tutaj właśnie w Explore A I A P I. E, no i to jest tego swego rodzaju taki marketplace do bardzo różnych, e, wielu modeli, których właśnie możecie używać za pomocą A P I, tak? Czyli no właśnie nie musicie wpisywać sobie w okienku, tylko właśnie na przykład tak jak ja tutaj w N osiem N. I my w tym przypadku oczywiście będziemy używali A P I do Nano Banana Pro i tutaj można sobie potestować i też mamy dokładnie opisaną cenę, a mianowicie za y, obraz cztery K, y, to jeden taki obraz kosztuje dwadzieścia cztery kredyty, czyli dwanaście centów, co jest około dwadzieścia procent tańsze niż normalna cena. Dobra, teraz wróć tutaj do swojego konta, wejdź w A P I Key i po prostu musisz, y, skopiować istniejący albo stworzyć nowy, y, ale też tutaj możesz wejść od razu w billing i tam z góry będziesz miał jakieś z osiemdziesiąt tokenów chyba na darmowym koncie, e, ale no ja już nie będę korzystał z tego A P I, tylko można tutaj kupić sobie tokeny i no to jak widzicie pięć dolarów kosztuje tysiąc kredytów, więc to na dos-, dosyć długo starczy. No dobra, jak już mamy nasz A P I key, to wracamy tutaj do N osiem N i zaczniemy sobie od tekstu na obraz, więc najpierw ustawiam prompta, e, który będzie brzmiał tak: hiperrealistyczny obraz panorami Warszawy o zachodzie słońca i później od razu sobie mogę ten workflow odpalić, e, i najpierw po oczywiście ustawieniu prompta wysyłam, e, customowe zapytanie do tego Kai A I, który, e, przed chwilą wam pokazywałem, gdzie musimy podać taki U R L najpierw, e, następnie tutaj authorization, e, i tutaj musimy pisać bearer i ten nasz A P I key, który, e, no właśnie stamtąd skopiowaliśmy. E, następnie wysyłamy takiego JSONa, gdzie mamy nazwę modelu, następnie mamy prompta, którego wzięliśmy, y, z tego poprzedniego nota, gdzie ustawiłem. Później możemy sobie ustawić jakby wymiary tego naszego obrazka, jak czy to ma być kwadrat, tak jak tutaj, czy jakoś inaczej. E, no i też, y, to, co wcześniej mówiłem, czyli jakość, tak, tutaj cztery K ustawiliśmy, to ma być w formacie P N G. I ogólnie to działa tak, że po wysłaniu tego zapytania do, e, Kai A I, to co pięć sekund tutaj, y, sprawdza, czy obraz już jest gotowy i jeśli tak, to go pobiera, a jeśli nie, no to ciągle idzie w kółko, tak? I tutaj mamy właśnie kilka opcji, że albo jest y, success, tak jak no tutaj na końcu w końcu y, się wygenerowało, albo generuje dalej i generating oraz waiting, to jest w sumie to samo, tylko czasem po prostu mówi, że jest czekanie, a czasem już generuje, tak? I wtedy po prostu idzie dalej w kółko. No albo jest fail, czyli coś się nie udało i w ogóle y, cały proces będzie trzeba zacząć od nowa, będzie trzeba coś zobaczyć, y, jaki jest błąd. Tutaj po dziesięciu takich kółkach, czyli tak naprawdę po pięćdziesięciu sekundach już nam wygenerował obraz. Dostajemy taki no jakby link, który tak naprawdę y, jest obrazem P N G, tylko publicznym. I teraz się pobiera i dostajemy y, tutaj taki piękny mm, obraz panoramy Warszawy. I tak szczerze, coś takiego to już jest na poziomie jakiegoś super drogiego drona za kilkadziesiąt tysięcy, więc naprawdę tutaj już jest poziom niesamowity. No i ogólnie ten cały trik, który tutaj zastosowaliśmy właśnie z tym czekaniem co pięć sekund i sprawdzaniem, czy jest gotowy, to się nazywa tak technicznie polling. I jeżeli to już zrozumieliście, ten jakby workflow, to te dwa już wcale nie będą jakieś ciężkie, bo tak naprawdę poza jakby tą częścią, to musimy dodać tylko pobranie obrazu, no jakby wstawienie tego obrazu, żeby jakiś, nie wiem, twój obraz, jakieś swoje zdjęcie, które zrobisz, było publiczne. Więc tak naprawdę musisz tylko założyć konto na I M G B B kropka com i tutaj na dole wejść w A P I i dodać klucz A P I, a następnie go skopiować. Dobrze, jak już to zrobiłem, to teraz kopiuję prompta, pamiętając, że jakby do tego prompta oczywiście model będzie miał załączone zdjęcie. I teraz tutaj odpalam ten workflow, wklejam tego prompta i tak samo wybieram w tym przypadku moje zdjęcie. I tutaj ten polling działa dokładnie tak samo i tak naprawdę jedyne, co jest inaczej, to ten node tutaj, e, w którym dajemy taki U R L, to jakby wziąłem wszystko z dokumentacji tego, e, I M G B B kropka com. I tutaj po prostu trzeba dodać w parametrach, e, parametr właśnie key i w value trzeba dodać to, co właśnie skopiowaliśmy przed chwilą. A tutaj jeszcze musimy dodać, e, send body i tutaj mieć form data i po prostu wysyłamy plik binarny, który pobraliśmy no, z tego formularza, który przed chwilą wkleiłem. Tutaj mamy plik J P G, no czyli oczywiście to jest poprawny format. E, I po prostu musimy tutaj dać tylko nazwę taką, jaka jest tutaj, czyli w tym przypadku obraz. I następnie tutaj mamy node edytuj obraz, czyli to jest bardzo podobny do, e, tego tutaj stwórz obraz, gdzie wysyłamy po prostu zapytanie do tej Kai A I. Więc tak samo mamy ten, y, nasz token, y, trzeba dać wcześniej bearer i spacja oczywiście. Y, I tutaj dajemy, y, ten sam model, y, prompta już wpisaliśmy i po prostu poza tą wielkością, y, musimy jeszcze dodać image input i tutaj dajemy właśnie ten link, który dostaliśmy z tego poprzedniego noda, od tego właśnie I M G B B kropka com, czyli właśnie dzięki temu dostaliśmy publiczny link do naszego, e, obrazu i dzięki temu Kai A I mogło go pobrać i dodać do tego modelu Nano Banana Pro. I tutaj po siedemnastu kółkach, czyli tak naprawdę, e, osiemdziesięciu pięciu sekundach się pojawił, e, tutaj wynik. No i muszę przyznać, że wygląda to naprawdę profesjonalnie.
Dobrze, następnie zamienimy wiele obrazów na obraz. Więc tutaj najpierw muszę po prostu ustawić jakiś e, string jako oczywiście prompt oraz publiczne linki do różnych obrazów. Oczywiście mógłbym też wgrać jakby swój jakiś własny obraz i później zmienić go na publiczny link dzięki temu node'owi, co robiliśmy ostatnio, ale w tym przypadku wziąłem trzy już publiczne obrazy takiej lornetki, e, plecaka oraz bidonu, a prompt wygląda tak. Dobra, i odpalam. I tak naprawdę wszystko dzieje dokładnie tak samo jak poprzednio, e, tylko teraz w tym node, kiedy wysyłamy to zapytanie do Kai A I, e, w tym JSONie mamy oczywiście model i jako input mamy poza tym promptem oczywiście wielkością, e, jakością i formatem, po prostu dodajemy trzy e, różne te obrazki. Naprawdę tutaj nie wiem, czy jest jakieś ograniczenie tych obrazków, no na pewno można to podać bardzo wiele. No tak jak mówiłem, to mogą być zarówno już publicznie dostępne jakieś zdjęcia, e, albo jakieś własne dodać dzięki e, temu I M G B B kropka com. No dobrze, i po dziewięćdziesięciu sekundach nam wygenerowało e, coś takiego i to wygląda naprawdę świetnie. Jak sobie porównacie, to każdy z tych trzech tutaj przedmiotów wygląda dokładnie tak jak na tamtym zdjęciu, tak? Czyli dokładnie tak jak był właśnie w tym miejscu. Tutaj to światło tutaj też widać, takie światło pada na to, jakby to wygląda bardzo realistycznie i tego typu jakość można już wykorzystywać w różnych reklamach sprzętu outdoorowego, jakichś mock-upów dla e-commerce, czy do jakichś właśnie, no, tego typu jakichś reklam, czy to gdzieś wywieszanych, tak, czy w internecie, e, bez zatrudniania jakiegoś specjalnego sprzętu, specjalnego studia i tak dalej. Więc jeżeli chcecie, żebym zrobił osobny odcinek o robieniu właśnie e, reklam i o używaniu takiego nano banana jeszcze w N osiem N, dzięki czemu tego może być więcej i taniej, i do monetyzowania tych właśnie e, skillów z generowaniem grafik oraz wideo A I, to napisz w komentarzu. Dobrze, więc teraz przejdziemy do Gemini trzy Pro. Więc jeżeli nigdy się jeszcze z Gemini nie łączyłeś, teraz pokażę Ci dwa sposoby, jak to zrobić w N osiem N. Więc po pierwsze, możesz tutaj kliknąć ten plus i sobie po prostu wpisać Gemini. I tutaj, jak widzisz, mamy bardzo wiele różnych akcji, poza oczywiście wysyłaniem tekstu. Mianowicie możemy analizować jakby audio, e, oczywiście transkrybować jakby z nagrania na e, tekst, analizować dokumenty, o czym też będzie osobny odcinek, wgrywać dokumenty, analizować e, obrazy, oczywiście no generować obrazy tak jak poprzednio, edytować też obrazy, analizować wideo, też jest bardzo ciekawe jakby zastosowanie. I jak weźmiemy którykolwiek z tych, to tutaj musisz wejść w Create New Credential, następnie wpisz Gemini A P I i tutaj wejdź na Gemini A P I Docs e, i tutaj możesz znaleźć wiele wartościowych informacji co do używania właśnie Gemini A P I. To jest oczywiście taki docs od, od Google'a prosto, ale żeby wziąć faktyczny klucz A P I, to tutaj wejdź w Get A P I Key, następnie kliknij Create A P I Key, e, tutaj wpisz sobie jakąś nazwę, tutaj musisz stworzyć projekt, twórz projekt i teraz mamy e, klucz A P I, tutaj oczywiście musisz podpiąć swoją kartę, te wszystkie ceny jakby korzystania z tego są bardzo niskie, no ale jakby trzeba podpiąć, żeby to działało. Jak już podepniesz, to tutaj skopiuj ten swój klucz e, i wklej go tutaj i zapisz No jak już zapiszesz, tutaj powinieneś mieć działające połączenie, już normalnie możesz sobie wtedy czatować z takim Gemini. Tutaj znowu polecam wam wejść na dokumentację Gemini A P I. Tutaj można sobie przeczytać wiele ciekawych rzeczy, jak na przykład cena Gemini Pro Preview i na przykład Gemini trzy Pro Image Preview. Oczywiście ta cena jest bardzo droga, dużo droższa niż na przykład wszystkie te G P T cztery o i tak dalej, no ale to dlatego, że ten model jest dużo no, lepszy, a w ogóle ta cena też się może z czasem zmieniać, więc to warto często sprawdzać. I jak sobie zejdziecie trochę niżej, to tutaj mamy coś takiego jak Thinking Level i to można właśnie ustawić z góry, więc tak naprawdę na podstawie tego tutaj w n osiem n robię taki custom H T T P request i wpisuję tak po kolei, tutaj jest oczywiście post, tutaj U R L taki jak tam podali, czyli to jest po prostu coś takiego. Następnie tutaj wpisujemy w parameters X Google A P I Key. Tutaj wpisujemy ten A P I key, który już tam wcześniej kopiowaliśmy. To jest taki ogólny zawsze A P I do wszystkich tych y, narzędzi powiązanych z Gemini. I tutaj jest ten JSON, który oni podawali, y, czyli content, parts, y, text i tutaj wpisujemy prompta. To zaraz wam y, pokażę jakiś y, testowo, y, wpisując tutaj normalnie jakiegoś prompta. I później jeszcze tutaj ustawiłem, że wpisujemy właśnie thinking level i tutaj można ustawić właśnie low, medium albo high. Więc tak naprawdę można oczywiście z góry mieć zawsze ustalone tutaj jakiś konkretny poziom, ale najciekawsze zastosowanie będzie wtedy, e, kiedy na przykład będzie jakiś agent, który będzie z góry decydował, jaki e, poziom właśnie e, myślenia ma być, no bo oczywiście do jakichś bardziej skomplikowanych zadań i bardziej ważniejszych zadań po prostu musi być ten level wyższy, ale do jakichś prostych, no to oczywiście można ustawić ten level low. Więc ja mam taki przykład, że wezmę sobie takiego prompta, gdzie jest po prostu takie bardzo proste zadanie, że są trzy karty, jedna karta ma obie strony czerwone, druga obie czarne, a trzecia jedną taką, jedną taką. I losuję jedną kartę i wylosowałem kartę, gdzie widoczny kolor to czerwony. No i jaka jest szansa, yy, że to była karta A, czyli ta czerwono-czerwona. Kopiuję tego prompta i tutaj go wklejam. Ten tak proste zadanie można dać thinking level low i zobaczymy, jak to sobie poradzi. I tutaj jak widzicie mamy bardzo y, wiele outputów, między innymi jaki model i to ile to tokenów zabrało i tak dalej. Ale oczywiście najbardziej interesuje nas tekst. Tutaj mamy, że to klasyczna zagadka probabilistyczna. Odpowiedź brzmi dwie trzecie i krótkie wyjaśnienie. To oczywiście dobra odpowiedź i właśnie takie y, rozumowanie bardzo często się przydaje, bo nawet sobie możecie zrobić test w zwykłym czacie G P T, że dacie mu zagadkę w tym stylu i prosicie o odpowiedź, no to często, no zależy od oczywiście poziomu zagadki, tak, ale on może powiedzieć źle, a jeżeli na przykład powiedzieć, że jest dobrym matematykiem i żeby y, właśnie podał swój tok rozumowania, to na podstawie swojego toku rozumowania może zauważyć jakby swój błąd i tak naprawdę na przykład później dać dobry. To może też już wam się kiedyś zdarzyło, że na przykład coś on pisał, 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 później zauważył, że wcześniej dał błąd i siebie poprawił na przykład, tak? Więc to jest jakby bardzo przydatne w tak, tego typu jakby zadaniach. I na koniec jeszcze porównamy sobie analizę obrazów właśnie tego Gemini trzy Pro z zwykłym modelem od OpenAI ChatGPT cztery zero i prompta w obu przypadkach mamy takiego samego, że proszę szczegółowo opisać rodzaj uszkodzeń widocznych na zdjęciu, gdzie takie występują. I tutaj jak widzicie mamy dokładnie to samo i wcześniej tylko załączam obraz stąd Więc będzie miał prompta i ten obraz i tutaj powinien nam to jakby ładnie opisać. Więc zacznę od dodania pleśni. Obraz oryginalny wygląda tak i zobaczymy, jak oba modele sobie z nim poradzą. Ok, zobaczmy wyniki. Ok, zatem OpenAI rozpoznało pleśń w narożniku, y, od spojenia farby oraz wilgoć. I opis oczywiście jest poprawny, ale tutaj skupiający się tylko na tym, co widać, taki dosyć ogólny. Natomiast jak zobaczymy odpowiedź Gemini, to już od razu widać, że jest obszerniejsza i właśnie poza tym, że opisało to samo, co OpenAI, no tylko oczywiście bardziej szczegółowo, to do tego jeszcze zrobiło bardzo ważną rzecz, czyli podsumowanie przyczyn. I tutaj pokazuje, jakie mogą być potencjalne przyczyny jakby takiego zjawiska tutaj na ścianie. Czyli na przykład mostek termiczny, czyli że zimno przenika przez styk okna z murem w połączeniu z niewystarczającą wentylacją oraz że wilgoć może się wykraplać w najzimniejszym miejscu. I to jest właśnie poziom szczegółowości analizy obrazów, którego realnie potrzebują firmy, na przykład zarządcy nieruchomości, ekipy remontowe czy prywatne osoby wynajmujące mieszkania. I dzięki temu, że Google niedawno wypuściło taki dobry model, to można wokół tego robić całe automatyzację, cały jakby system. Na przykład można dostawać zdjęcie jakiegoś uszkodzenia i od razu oceniać, co to jest za uszkodzenie, wysyłać jakby problem do danego działu w danej firmie na przykład oraz dawać od razu jakieś rady jakby klientowi, co może zrobić natychmiast, żeby coś w tym poprawić. Więc jeżeli chcesz, żebym zrobił właśnie też osobny odcinek, jak zbudować taki system, albo jeżeli chcesz porozmawiać ze mną i z moim zespołem, jak tego typu automatyzację można wdrożyć w twojej firmie, to masz link do darmowej konsultacji w opisie. I zrobimy jeszcze ten sam test dla zepsutego iPhone'a. No dobra, i mamy wyniki. No i tutaj, tak jak ostatnio OpenAI dobrze opisał jakby to, co widać na obrazku, tak? Czyli, że jest pęknięty ekran smartfona, że jest taka typowa taka pajęczynka tak naprawdę, że się rozgałęzia to pęknięcie, że jest tam uszkodzony lekko przewód ładowarki. Natomiast Gemini poza tym wszystkim dodało jakby jaki to jest na przykład typ kabla, tak samo tutaj, że to jest w okolicach gniazdka słuchawkowego, że to jest jack i około trzy i pół milimetra. I do tego rozumie kontekst zdarzeń, na przykład jaka może być przyczyna jakby tego pęknięcia, a mianowicie, że jest to y, typowe uszkodzenie eksploatacyjne wynikające z częstego zginania kabla w tym miejscu. Więc Google ostatnio zrobiło naprawdę super update'y, no i oczywiście te modele są trochę droższe i trochę, no wiadomo, dłużej się to wszystko generuje, no ale ten poziom jest niesamowity, w ogóle nieporównywalny do tych poprzednich. Wyobraźcie sobie na przykład jakieś małe firmy, które mogą teraz no dużo szybciej to robić, dużo lepiej zautomatyzować właśnie proces na przykład katalogowania różnych uszkodzeń, właśnie różnego rodzaju firmy, w bardzo wielu firmach jakieś e, trzeba oceniać uszkodzenia i tak dalej, jakieś awarie. Poza to, co wcześniej było, te reklamy można robić, jakieś profesjonalne grafiki na przykład na media społecznościowe, czy to jako reklamy. Więc tak jak mówiłem, napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie. Cały ten template macie do pobrania w opisie, a jeżeli masz swoją firmę i chcesz porozmawiać ze mną i z moim zespołem, gdzie A I w twojej firmie może wnieść największą wartość, to w pierwszej linijce opisu masz do zarezerwowania darmową konsultację. A dzisiaj to wszystko i do następnego.